Dzień dobry. Co się działo w sportach zimowych w ten weekend? Szczepan Kupczak zajął 30. miejsce w Ramsau w kombinacji norweskiej, także są punkty Pucharu Świata, to bardzo dobrze. W skokach narciarskich sobotni konkurs 21 grudnia wygrał Kamil Stoch przed Stefanem Kraftem, przed Karlem Geigerem. Niedzielny konkurs wygrał Ryoyu Kobayashi przed Peterem Prevcem i Janem Hörlem. Ryoyu Kobayashi wrócił na pozycję lidera Pucharu Świata w skokach narciarskich po jednym konkursie przerwy. Loteryjne warunki odbywania zawodów, tych niedzielnych zawodów spowodowały, że wielu zawodników, którzy dotąd nie zdobywali zbyt często punktów Pucharu Świata, tym razem je zdobyli. Siergiej Tkaczenko zajął 24. miejsce, Kazach to jego pierwsze punkty w karierze. Ponadto punkty zdobył dzisiaj w niedzielę Mackenzie Boyd Klaus i na przykład Amerykanin Kevin Bickner, także skład tego konkursu, druga seria dosyć niecodzienna. Ale to na pewno daje szansę tym zawodnikom, żeby jakoś zabłysnąć w przyszłości. Kinga Rajda. Kinga Rajda w FIS Cupie zajmuje miejsce w ten weekend trzecie i pierwsze. Czy to dobry pomysł, żeby wysyłać Kingę Rajdę na FIS Cup, na zawody trzeciej ligi, trzeciej rangi? Przekonamy się w przyszłości, natomiast na usprawiedliwienie można powiedzieć, że ten weekend nie odbywały się ani zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich kobiet, ani nawet zawody Pucharu Kontynentalnego. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.